Radio Katowice.
Marcin Zasada, dzień dobry, tak to ja. Michał Gramatyka, wiceminister cyfryzacji jest ze mną w studiu.
Dzień dobry. Dzień dobry. Faceci w czerni z okazji Czarnego Piątku dzisiaj.
Aha, tak to pan sobie wymyślił.
Tak sądziłem, że pan redaktor taki entourage przywdzieje, to tak postarałem się jakoś dostosować.
Na Czarny Piątek, tak. No dobrze, to skoro jesteśmy w czarnych barwach, rysujemy ten piątek, to jakie pan ma wykształcenie?
No, ja mam niestety wyższe. Biję się w piersi, co więcej sukces z 98, 9 roku, doktorat z prawa, a potem jeszcze zrobiłem aplikację prokuratorską i zdałem egzamin radcowski. Więc
Żadnego MBA nie, za wcześnie pan.
biję się w piersi.
Okay.
MBA nigdy nie był mi potrzebny, ale
Nie ciągnęło pana nigdy do Collegium Humanum?
do Collegium Humanum nie, ale mam taki epizod w swoim życiu, gdzie wykładałem na MBA-u i proszę pana, moim studentem był sam Waldemar Andzel, który tamtego MBA robił. Miałem z nim poseł z Dąbrowy Górniczej, tak, miałem z nim zajęcia,
Poseł z Zagłębia. Prawo i Sprawiedliwość. A to wtedy posłowie często uzupełniali braki w wykształceniu, żeby wskoczyć gdzieś chyba w radę.
bo to był ten moment, kiedy PiS uchwalił takie prawo, że MBA nadawało uprawnienia do zasiadania w radach nadzorczych.
Sami posłowie i działacze byli wtedy w takim razie na studiach?
Był tam poseł Andzel, którego gwiazda bardzo jaśniała w tej grupie. Było też kilku samorządowców.
Pan z nim jakąś przez fryzurę, rozumiem, wspólnotę odczuwa?
Nie no, był moim studentem i to w zasadzie nie najgorszym.
Panie ministrze, tak czy inaczej, macie tam jakiś konkurs świadectw w koalicji?
Nie, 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 nic takiego nie ma.
Szymon Hołownia studiował czy nie studiował w końcu? Na zdrowie.
Bardzo dziękuję, przepraszam. Szymon Hołownia nigdy nie studiował.
Nigdy nie studiował w ogóle.
Na Collegium Humanum oczywiście. <clears throat> Studiował, zdaje się, w SWPS, czyli w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej, gdzie nawet otarł się o absolutorium. To znaczy ma chyba 8 semestrów zaliczonych z 9 psychologii.
Mój Boże. To myślałem, że ostatni prezydent, niech pan słucha, o co ja pytam, to Aleksander Kwaśniewski z takim problemem był.
No jeszcze w tak zwanym międzyczasie był marszałek Sejmu Kuchciński, tak, który też miał tylko średnie wykształcenie, ale to, nie wiem, ocenianie człowieka po tym, jakie ma wykształcenie, moim zdaniem to
Ja nie oceniam, tylko jak rozumiem, marszałek Hołownia wytoczy Newsweekowi proces za oszczerczy artykuł, tak?
myślę, że nie. To znaczy czytałem ten artykuł. Ten artykuł jest napisany w taki sposób. Autorka tego artykułu, pani Renata Kim, zabezpieczyła się na wszelkie możliwości. To jest trochę tak, że podobno marszałek Hołownia był w kosmosie. Czytał o tym w internecie i są ludzie, którzy widzieli, jak on startował i są też tacy, którzy widzieli go w kosmosie. To jest na tej zasadzie. To więc w takich sytuacjach... Natomiast gdzie ja widzę okazję do małego sparingu prawnego, to w kontekście ochrony danych osobowych. No bo jeżeli Hołownia złożył podanie o przyjęcie na studia, to uczelnia, która dostała to podanie, miała prawo przetwarzać jego dane osobowe tylko w tym konkretnym, określonym celu.
Panie ministrze, dlaczego, przechodząc do clou sprawy, dlaczego uważacie tam w Polsce 2050, że to są jakieś porachunki z Platformą? Czy Platforma trochę z wami pogrywa w koalicji?
No chyba pierwsze to od pana słyszę, że
No nie, no Szymon Hołownia odpowiada, że to jest ingerowanie.
nasi partnerzy mogliby sięgnąć po takie metody, to niemożliwe.
A, proszę bardzo, ta ironia też, proszę ją czytać. Ingerowanie w proces wyborczy, mówi marszałek Hołownia. Czyli co, u partnerów nie podoba się, że Szymon Hołownia kandyduje na prezydenta?
Hołownia zadał pytanie, skąd te informacje wyciekły, bo one mogły wyciec tylko z dwóch źródeł. To znaczy mogły wyciec od osób, które znają akta. A akta w tym postępowaniu zna adwokat rektora, pana Cze, i znają służby, znają organy, które prowadzą postępowanie. No więc jeżeli w państwie prawa takie procesowe informacje wyciekają do domeny publicznej, po czym są używane przez dziennikarkę, która zupełnie, moim zdaniem, nie przypadkiem publikuje ten tekst właśnie teraz.
O właśnie, to nie przypadkiem, o to nie przypadkiem chodziło. Czy w ramach tych porachunków, cudzysłów, zablokowaliście w Polsce 2050 kandydaturę Wojciecha Króla na szefa Rady Mediów Narodowych, śląskiego posła PO?
A nie, to są dwa rozłączne tematy. Akurat
Tak się przypadkowo złożyło.
pan poseł Wojciech Król ma moje pełne poparcie jako kandydat do Rady Mediów Narodowych. Bardzo sobie szanuję jego działalność i jego wystąpienia związane z rynkiem medialnym w Polsce. Uważam, że ma dość szerokie kompetencje, żeby w tej Radzie Mediów Narodowych robić porządek i przekonuje co więcej do tego cały mój klub. To, że głosowanie...
Ale to 3 razy trzeba było rozmawiać podobno z waszym klubem w tej sprawie właśnie.
Nie, raz było spotkanie,
2 razy spadała ta sprawa z Sejmu, z porządku.
ale to sprawozdanie prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych spada już chyba czwarty albo piąty raz, i to spada dlatego, że jest za dużo rzeczy na Sejmie.
Panie ministrze, to co, w środę głosujecie za Królem. Wojciech Król szefem Rady Mediów Narodowych, tak?
Nie chcę dzisiaj deklarować, jaka będzie decyzja klubu. Mówię o swoich przekonaniach. Ja zagłosuję tak, jak postanowi klub. Polityka to jest gra zespołowa. Tutaj trzeba stać razem z klubem, z którego się jest. Tylko ja tylko mówię, że ja przekonuję moich kolegów i koleżanki klubowe do tego, żeby zagłosować za tą kandydaturą, bo uważam, że ona jest po prostu dobra.
Jak, panie ministrze, jak pańska krucjata z dostępem w sprawie dostępu do treści pornograficznych w internecie?
No, za 2 tygodnie w Krakowie pokażę ustawę. Ta ustawa jest gotowa, jeszcze ostatnie szlify przechodzi. Chcemy ją wpisać przed 13 grudnia Czyli przed rocznicą objęcia władzy przez ten rząd chce ją wpisać do takiego zestawu aktów legislacyjnych rządu.
Czyli gdzieś tak na święta porno tylko na dowód.
Nie, nie, nie. To ani nie tylko na dowód, ani nie na święta. Myślę, że to pozwoli dopiero otworzyć dyskusję. Ale jak pan na przykład chce w takim sklepie z płazem bez obsługi, w tej wersji takiej, gdzie nie ma ludzi, chce pan kupić energetyka, no to musi pan przejść procedurę weryfikacji wieku. Kamera patrzy na pańską piękną twarz i stwierdza, czy pan jest dorosły, czy nie.
Jeżeli ktoś ma taki tak po angielsku się mówi baby face.
No na przykład moje dziecko, które ma 21 lat, nie może kupić, dlatego że kamera twierdzi, że jest za młode.
Ale to akurat na zdrowie, bo to nie jest specjalnie zdrowe. Natomiast zupełnie poważnie, jak pan to prawo zamierza egzekwować? <clears throat> Chroniąc oczywiście nieletnich przed dostępem do tego typu treści.
No dzisiaj jest tak, że <clears throat> dziecko ma kontakt z pornografią wtedy, kiedy kliknie sobie kratkę mam 18 lat, wchodzę dalej. I w ten sposób dostawca treści pornograficznych zrzuca z siebie jakąkolwiek odpowiedzialność za to, do kogo takie treści strumieniuje, do kogo, kto te treści ogląda. To nie jest sytuacja normalna. Gdyby tak samo wyglądał na przykład proces zakupu alkoholu w sklepach, to dziecko mogłoby mówić, mam 18 lat, chcę kupić piwo. I pan albo pani przy kasie nie miałby nic do gadania, musiałby mu to piwo sprzedać.
Okej.
Myślę, że taka sytuacja by nas bulwersowała. Tym bardziej, że w Polsce jedenastolatkowie mają pierwszy kontakt, średnio, przeciętnie, jedenastolatkowie mają pierwszy kontakt z internetową pornografią.
Co to znaczy średnio?
No to znaczy przeciętny wiek pierwszego kontaktu z internetowego, tak, są badania Nastolatki 3.0 realizowane przez Naukową Akademicką Sieć Komputerową.
To są badania. Jeżeli to jest średnia, to znaczy, że co, ośmiolatkowie, siedmiolatkowie mają kontakt z...
No niestety, co więcej, powiem panu więcej, 25% dzieci, nastolatków nie wie, czy zachowania przedstawione na filmach pornograficznych są prawdziwe czy udawane. Czy tak wygląda prawdziwy obraz życia seksualnego człowieka, czy to jest odgrywanie jakiegoś teatru.
Panie ministrze, nikt nie ma wątpliwości, że to jest sprawa, którą oczywiście należy ucywilizować i chronić dzieci przed tego typu rzeczami.
Tak.
Natomiast czytam, że co w sytuacji, bo tak podobno jest. Większość pornografii w internecie jest rozprowadzana nielegalnie. Większość na nielegalnych platformach, które absolutnie działają poza prawem i Polska sobie... I teraz będą przestrzegać prawa, bo polski rząd tak chce i tak nakaże?
Jeżeli będą działać w Polsce, to będą musiały przestrzegać prawa.
Ale co to znaczy działać w Polsce?
Dokładnie.
VPN na przykład?
No jest domena PL, prawda? Jesteśmy w polskiej przestrzeni internetu. To od nas zależy, co w tej przestrzeni jest dostępne, a co nie. Na przykład było kiedyś mnóstwo serwisów które oferowały nielegalne gry hazardowe. Poradziliśmy sobie z tym poprzez wprowadzenie listy domen zakazanych. Jeżeli strona działa zgodnie z polskim prawem, to jest dostępna w polskim internecie. Jeżeli nie działa zgodnie z polskim prawem, to dostępna nie jest i po zawodach. Dokładnie tak samo będzie ze stronami oferującymi pornografię. Jeżeli dostawca tych treści zadba o to, żeby jego treści trafiały tylko do ludzi dorosłych, to będzie jego strona w Polsce dostępna. Jeżeli nie zadba o to, to tej strony nie będzie. I to jest jego biznes, jaką technologię zastosuje.
A nie łatwiej byłoby przeprowadzić tę weryfikację po stronie użytkownika, na urządzeniu, z którego korzysta? Tę weryfikację wieku?
Ta weryfikacja będzie przeprowadzana oczywiście na urządzeniu, natomiast odpowiedzialny za tę weryfikację będzie dostawca pornografii. To dzisiaj on nie jest odpowiedzialny za nic. On dzisiaj ma tylko tą planszę. Mam 18 lat. To jest tak zwana samodeklaracja. On tego w ogóle nie sprawdza.
Panie ministrze, to ostatnie pytanie, krótko już na koniec. Być może pan czytał, że na Śląsku powstaje większe miasto od Warszawy?
Tak, warszawscy dziennikarze, uwielbiam ich.
Tak, więc poszedł taki clickbait w Polskę, że supermiasto, wola polityczna i wszystko, by tego dokonać. Zostawiamy bajeczkę i pytam teraz zupełnie poważnie. Gdyby była tutaj na dole taka zgoda na to supermiasto w ramach metropolii, to byłaby, wyobraża pan sobie, wola polityczna u góry w polskim rządzie, żeby coś takiego umożliwić?
Nie wierzę w supermiasto na Śląsku. Pomimo tego, że miałem duży szacunek do Marka Szczepańskiego, który pisał o Krakowicach. Nie wiem, czy pan jeszcze pamięta taką koncepcję.
To jeszcze inna historia. I Marka Szczepańskiego też oczywiście pamiętam. Natomiast to nie jest odpowiedź na moje pytanie. Czy tam u góry, w rządzie, byłoby zielone światło na stworzenie czegoś takiego?
Na razie z trudem powstaje ustawa metropolitalna dla Trójmiasta. Myślę, że to wymagałoby wielu, wielu dyskusji, ale myślę też, że ten projekt nie jest projektem realnym, że Katowice pozostaną Katowicami, Chorzów Chorzowem, Świętochłowice Świętochłowicami, a Tychy Tychami. Natomiast pewnie da się skupić niektóre kompetencje, takie, które są ponad, wymykają się ponad podziały lokalne.
No i to akurat wielką sensacją nie jest. Michał Gramatyka, wiceminister cyfryzacji, był dziś gościem Radia Katowice.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, miłego dnia, weekendu, do usłyszenia.